Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy Jezus mówił do tłumów, oto jego matka i bracia stanęli na zewnątrz, bo chcieli z nim porozmawiać. Ktoś mu powiedział: oto twoja matka i twoi bracia stoją na zewnątrz i chcą z tobą rozmawiać. On w odpowiedzi rzekł temu, kto mu to powiedział: kto jest moją matką i którzy są moimi braćmi? Potem, wskazując ręką na swoich uczniów, powiedział: oto moja matka i moi bracia. Bo ktokolwiek spełni wolę mojego Ojca, tego w niebie, ten będzie moim bratem i siostrą i matką. Kocham ten fragment Ewangelii, zresztą nie tylko ten, jak już pewnie wiecie. Ale rzeczywiście ten fragment Ewangelii należy do tych fragmentów, które dają mi jakoś ogromnie dużo radości. Ale może zanim powiem dlaczego, to takie tylko jedno wyjaśnienie, gdyby ktoś jeszcze nie wiedział. Tu jest na początku powiedziane, że jego matka, Jezusa matka i bracia stanęli na zewnątrz i chcieli z nim rozmawiać. O jakich to braci chodzi? No, niektórzy mówią, że w takim razie Pan Jezus jednak miał braci, Matka Boża nie miała tylko jednego syna. Otóż komentarz w tej Biblii akurat, którą trzymam w ręku, w Biblii Pierwszego Kościoła, ale podobny komentarz znajdziemy chyba w każdym, w każdej Biblii, podobne wyjaśnienie. Mianowicie braćmi nazywali Semici także dalszych krewnych i współplemieńców. Jezus rozszerza to pojęcie na wszystkich swoich wyznawców pełniących wolę Boga. Miałem okazję też poznać Afrykanów, jezuitów z Afryki i pamiętam, oni też mówili, że, że dla nich braćmi, siostrami to są też bracia cioteczni, krewni po prostu. Nie? Tam nie ma takiego rozróżnienia na, na brata rodzonego i brata na przykład stryjecznego czy ciotecznego. Nie ma takich rozróżnień.
No ale to, to już niech wystarczy za, za wyjaśnienie. W każdym razie na pewno te słowa nie wskazują na to, że Pan Jezus miał takie dosłownie rodzeństwo, nie? W sensie rodzonego, rodzonych braci, że miał. Nie, nie. Gdybyśmy tak pomyśleli, byłoby to po prostu nieuczciwe od strony takiej naukowej, historycznej. Byłoby to nieuczciwe. Natomiast co, mi, co mnie tak bardzo pociesza w tej dzisiejszej Ewangelii, tak sprawia, że jest mi ona taka bliska i, i, i ważna. Otóż bardzo mnie porusza to, jak to widzę, że przychodzi ktoś, mówi Panu Jezusowi, że jego matka i właśnie bracia stoją na zewnątrz, chcą z nim porozmawiać, a on zamiast się tak ucieszyć, ojej, nie, och, tak, nie, o, dawno ich nie widziałem. Pewnie tak było, myślę, że dawno ich nie widzieli, nie widział, dlatego, dlatego przyszli pewnie, dlatego, że już dawno go nie widzieli, więc chcieli z nim porozmawiać. Być może też z kontekstu innych Ewangelii wynika, że, że byli zaniepokojeni tym, że Pan Jezus tak bardzo intensywnie pracuje, że nawet niektórzy mówili, że postradał zmysły i dlatego przyszli go też jakby trochę, nie wiem, doprowadzić do porządku. Mniejsza o to, no w każdym razie chcieli z nim porozmawiać i myślę, że dlatego, że po prostu dawno z nim nie rozmawiali. Albo że mieli coś ważnego do przekazania. I wydawałoby się, że Pan Jezus powinien się ucieszyć, powinien powiedzieć, dobrze, to teraz już idę, to powinien tym ludziom powiedzieć, yy, zaczekajcie chwilę, skoro przyszli, to widocznie mają coś ważnego do mnie. Właśnie matka Pana Jezusa nie przychodziła do niego z byle jakiego powodu, nie? Czy tak po prostu, nie? Bez ważnego powodu. Natomiast nie, Pan Jezus tak się nie zachowuje. Pan Jezus mówi, pyta, kto jest moją matką i którzy są moimi braćmi. I w tym momencie dla mnie to jest takie bardzo poruszające, że On pokazuje mnie. On pokazuje ciebie. Tutaj jest powiedziane, że moim bratem, moją siostrą i matką są ci, którzy pełnią wolę mojego Ojca, tego w niebie. Przecież i, i mógłby ktoś powiedzieć, no ale ja to tak nie wiem, czy pełnię, słabo pełnię, popełniam wiele grzechów. Przecież ci ludzie tutaj słuchający Pana Jezusa, to przecież nie byli jacyś idealni ludzie.
Kiedy Pan Jezus mówił, mówił o tym, że, że to są właśnie ci ludzie, którzy pełnią wolę Boga, to miał zapewne na myśli to, że oni Go słuchają, że oni są przy Nim. Tak. To jest przede wszystkim wolą Boga, żebym ja słuchał Pana Jezusa, żebym ja był przy Nim. To będzie skutkowało tym, że ja porzucę grzech i również w ten sposób będę pełnił wolę Boga, nie grzesząc, miłując innych, naśladując Pana Jezusa. Ale pierwsza rzecz, jaką mogę zrobić i robię, by pełnić wolę Boga, to jest właśnie to, że ja po prostu Pana Jezusa słucham. Słucham Go. I dlatego, dlatego kiedy czytam, że Pan Jezus, wskazując ręką na swoich uczniów, powiedział: oto moja matka i moi bracia, to yy, widzę tam siebie, że On pokazuje mnie. I to jest dla mnie, to jest niesamowicie poruszające. To, to, to jest coś pięknego. To jest, to jest coś, co chciałbym sobie przypominać właściwie codziennie. Jesteś moim bratem, jesteś moim bratem. Mówi Pan Jezus do mnie, pokazuje na mnie. To jest mój brat, to jest mój brat, pokazuje na mnie. Ja, ja się czuję onieśmielony tym. Dlaczego? Jak? Czym sobie zasłużyłem? Niczym. Po prostu Pan Jezus tak postanowił. Tak chce. Jestem Jego bratem tym bardziej, że właśnie, że Go słucham, że jestem przy Nim i naśladuję Go tak, jak potrafię. Tak, jak potrafię. Ale przede wszystkim jestem przy Nim, słucham Go i dlatego jestem Mu tak bliski. Właśnie, bo y, którzy to są matka, kto to są matka, bracia, siostry? To są po prostu bliscy, najbliżsi, o, najbliżsi. Jestem Panu Jezusowi najbliższy, należę do Jego najbliższych. Nie chcę o tym zapominać. Zapominam często, ale nie chcę zapominać. Dlatego cieszę się zawsze, kiedy sobie przypominam tę Ewangelię. Cieszę się właśnie na myśl o tym, że ona mnie wzywa do tego, żebym pamiętał, że jestem najbliższy Panu Jezusowi. W sposób absolutnie niezasłużony. Absolutnie niezasłużony. Po prostu dlatego, że On tak zdecydował, On tak wybrał, On tak chciał. I to jest, to jest niesamowite. To jest coś, coś w tym pięknego. Ktoś mógłby powiedzieć, ale Czy to nie jest trochę na wyrost, czy to jest takie rozsądne, może ja jednak powinienem starać się jakoś zasłużyć na miano tego najbliższego Panu Jezusowi. Jednak powinienem być, osiągnąć pewien przynajmniej jakiś tam, nie, poziom moralny, żeby sobie zasłużyć na takie miano. Jest taka zasada, w psychologii też, nie, się mówi, że człowiek staje się tym, kim myśli, że jest. I według tej zasady, moim zdaniem, Pan Jezus działa. On jakby trochę na wyrost, z naszego punktu widzenia, przynajmniej z mojego punktu widzenia, on jakby trochę na wyrost yy, mówi o tym, że yy, jestem dobry, że jestem yy, właśnie Jego najbliższym. Tak jakby nie widział moich grzechów. Ale ja widzę, jak w miarę, kiedy słyszę to i wierzę w to, przede wszystkim słyszę i wierzę w to, to ja się rzeczywiście zmieniam. Pokonuję grzech, bo ja chcę być tym, kim jestem, kim jestem w oczach Pana Jezusa. Chcę faktycznie kimś takim być. Chcę to potwierdzić moim życiem. Ale najpierw muszę to przyjąć, że jestem tym, kim jestem. Yy, tutaj mówimy o tożsamości. Pan Jezus mówi o mojej, naszej tożsamości. Przyjmijmy tę tożsamość. Nie bójmy się jej, nie bójmy się w nią uwierzyć. Niech nas grzechy jakoś nie przekonują, nie, nie pozwalajmy sobie, żeby nam grzechy wmawiały, że my nie jesteśmy najbliższymi Pana Jezusa. Nie pozwalajmy sobie na to. Uwierzmy w to i żyjmy potem na miarę naszych sił i możliwości zgodnie z tą wiarą. Z wiarą w to, że jesteśmy najbliższymi Pana Jezusa.